Witam serdecznie. Chciałabym pokazać, jak uzyskać koncesję na przesyłanie energii elektrycznej. Tytułem wstępu. Procedurę realizacji koncesji na terenie całego kraju prowadzi jeden organ administracji publicznej, jakim jest Urząd Regulacji Energetyki. Wnioskodawca ubiegający się o wydanie koncesji składa wniosek z załącznikami do Urzędu Regulacji Energetyki. Może go złożyć osobiście lub wysłać pocztą. Pokażę teraz, jak wygląda przykładowy wniosek. We wniosku powinno zawrzeć się pełną nazwę wnioskodawcy oraz adres siedziby, informacje o łącznej mocy zainstalowanej energii, informacje o nazwie źródła oraz lokalizacji, informacje, na jaki okres wnioskodawca wnioskuje o udzielenie koncesji oraz informacje o ym, wysokości opłaty skarbowej. Do tego wniosku dołącza się załączniki, takie jak dokument potwierdzający tytuł prawny do obiektów i instalacji, dokumenty potwierdzające posiadanie lub możliwość pozyskania środków finansowych wystarczających do prawidłowego wykonywania działalności koncesjonowanej, charakterystykę odbiorców energii elektrycznej przyłączonych do sieci, decyzję o lokalizacji inwestycji w celu publicznego, potwierdzenie nadania numeru identyfikacji podatkowej N I P, decyzja o warunkach technicznych przyłączenia do sieci elektroenergetycznej, decyzja o warunkach zabudowy, dokument określający status prawny wnioskodawcy, dowód uiszczenia opłaty skarbowej, informacja z Krajowego Rejestru Karnego o niekaralności, odpis z rejestru przedsiębiorców Krajowego Rejestru Sądowego, opis działalności dotychczasowej oraz działalności, na którą ma być udzielona koncesja wraz z planem finansowania działalności koncesjonowanej, opis sieci elektroenergetycznych wykorzystywanych do prowadzenia działalności objętej koncesją, pozwolenie na budowę, projekt planu rozwoju w zakresie zaspokojenia obecnego i przyszłego zapotrzebowania na energię, sprawozdanie finansowe, a także umowy przyłączeniowe, zaświadczenie o wpisie do C E I D G, zaświadczenie z banku potwierdzające, potwierdzające posiadanie rachunku bankowego, zestawienie planowanej sprzedaży energii elektrycznej, zestawienie rocznych planowanych przychodów i kosztów dla działalności objętej wnioskiem koncesyjnym na okres minimum trzech lat, umowa spółki oraz pełnomocnictwo. Do tych załączników dołącza się również oświadczenia, czyli oświadczenie o dniu złożenia do organu nadzoru budowlanego zawiadomienia o zakończeniu budowy, oświadczenie o braku wykreślenia przedsiębiorstwa z rejestru działalności gospodarczej przez ostatnie trzy lata, oświadczenie informujące o wykwalifikowanej kadrze, oświadczenie informujące, że firma nie znajduje się w stanie upadłości. Opłaty związane z uzyskaniem koncesji to opłata za jej wydanie w wysokości sześćset szesnaście złotych. Wnioskodawca jest zobowiązany do dostarczenia dowodu uiszczenia opłaty skarbowej w terminie trzech dni od dnia złożenia wniosku. Opłatę skarbową należy wpłacić na rzecz właściwego miejscowo organu podatkowego. Więcej informacji można uzyskać na stronie internetowej w w w kropka u r e kropka gov kropka p l. Po prawej stronie widzimy zakładkę Jak uzyskać koncesję. Wchodzimy w nią.
Zjeżdżamy na dół. Chodzi nam o energię elektryczną, wytwarzanie i wchodzimy w plik P D F. Jest tutaj mnóstwo informacji, polecam się w niej, w nie zagłębić, a ja na ten moment bardzo dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.